Dołączcie do zespołu koncepcyjnego. Wydział Architektury Politechniki Śląskiej organizuje Tydzień Architektury w ramach projektu Katowice Miastem Nauki 2024 i mamy bardzo dużą ilość atrakcji i aktywności. Realizujemy wspólnie z młodzieżą warsztaty ceramiczne, warsztaty z gliną. Warsztaty polegają na tym, że studenci, młodzi ludzie, którzy nas tutaj odwiedzają, przygotowują projekt koncepcyjny. W tym wypadku będzie to projekt mozaiki, a następnie tenże projekt przenoszą na materiał, czyli tym materiałem będzie glina, tak? I będą to płaskorzeźby, będą to reliefy, które w autorski sposób wykonają, następnie stworzą pełną kompozycję. W tym wypadku teraz ta pierwsza grupa będzie tworzyła kompozycję składającą się z 30 kafli, a następnie po około 2-3 tygodniach, kiedy te kafle wyschną, woda odparuje, będziemy starali się je wypalić, następnie poszkliwić, a później zamontujemy w miejscu docelowym, które wyznaczymy wspólnie z młodzieżą.
Ceramika, materiał bardzo plastyczny, daje duże pole do popisu. Dzisiaj skupiamy się na kaflach, w których dzieciaki, młodzież zakomponuje konkretną kompozycję i potem ją wyrzeźbią w tym materiale. To są osoby, które z ceramiką, z tego co wstępnie się dowiedziałem, nie mają za dużo wspólnego. Dzisiaj jest ich tak jakby pierwszy raz. My jesteśmy po to, żeby im pomóc, pokierować. Pan Krzysztof kieruje ich w stronę właśnie w sferze projektowania. Ja tutaj będę ich wspierał w stronie właśnie takiej bardziej technologicznej pracy w glinie i przygotowania tych kafli, żeby one przetrwały proces, który też wymaga cierpliwości i ostrożności.
Wydział Architektury organizuje szereg wystaw. Jedną z tych wystaw, którą mam tutaj za plecami, to jest wystawa prac studentów, projektów studentów Wydziału Architektury, kierunku Architektura Wnętrz. Są to projekty mebli inspirowane architekturą Katowic, Gliwic, Zabrza. Studenci dokonywali przeglądu architektury w przestrzeni miejskiej, analizowali, dokonywali kwerendy bram wejściowych do kamienic archiwalnych, historycznych, tak bym to określił, a następnie inspirując się tymi bramami przygotowywali i realizowali projekty meblowe.